Po raz piąty w historii całego Festiwalu Muzyki Organowej w Katedrze Pelplińskiej spotykamy się w ogrodach biskupich dzięki uprzejmości i gościnności patrona honorowego tego festiwalu, jego ekscelencji księdza doktora Ryszarda Kasyny. A inicjatywa tych koncertów powstała przy współudziale Urzędu i Miasta Gminy Pelplin oraz organizatorów Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Organowej w Katedrze Pelplińskiej. Dziś, tak jak co roku, repertuar nieco odmienny od tego, którego można posłuchać w katedrze oraz w ramach innych koncertów festiwalowych. W programie Duo Ardente z Krakowa usłyszymy elementy muzyki filmowej, także muzyki tanecznej, a w drugiej części koncertu związany z Pelplinem zespół Piramidy, który wykona znakomity repertuar Wysocki i Okudżawa, najwięksi bardowie dwudziestego wieku.
Wytrzymamy, wytrzymamy, wytrzymamy. To się wie, to się wie. Lada dzień majster w kliszach się zjawi.